Dzień dobry. Powiem tak, trochę się zmieniło z tyłu. Znowu się przeprowadziłem, jeśli ktoś nie śledzi moich poczynań przeprowadzkowych, to tak, musiałem, znaczy nie musiałem się znowu przeprowadzić, ale ogólnie strzelam, że raczej więcej osób zauważy zmianę tu niż w tle, ale... Więc proszę Państwa, dzisiaj będzie potrójny pik z ikoną znowu, ale w ciemno. Ponieważ, szanowni Państwo, zaraz jest sierpień, no nie ma sensu nie utrudniać sobie rzeczy w tej grze, prawda? Więc oczywiście również zagramy sobie FUT Champions. Mamy nowego napastnika, jest nim pan Samuel Eto'o Futis, który wleciał na ostatnim odcinku, ale był na sam koniec, więc jeśli ktoś oglądał do końca, to nie powinien być zdziwiony. No i co? No i witam, proszę Państwa. Nowa gra, 26, nowy ja i nowe pomieszczenie, w którym się znajdujemy. Klasyka. Możemy przejść do pierwszego pika, tylko problem jest taki, że nie mam nic, co mógłbym użyć jako zasłonę. Kurczę, czy ja znajdę szalik? Może być ciężko. Dobra, generalnie był problem, żeby znaleźć jakiś szalik juventusowy, ale od czego ma się kobietę, prawda?
Hip, hip! Hurra!
Dobra, moi drodzy, pierwszy pik.
Dobra, nara.
Jedna z czterech, ikon bisu, 9-4+, nic nie widzę, trzy takie piki. Nie może być źle, nie może być, musi być dobrze, nie ma szans, że pominę kogoś naprawdę wartościowego, więc otwórzmy trójkąt i X. Wy już wszystko widzicie? Ja jeszcze nie wiem. Ja jeszcze nie wiem, dlatego polecimy sobie ciągle w prawo, cały czas, żebym po prostu nie wiedział, na którym miejscu jestem, bo to wiecie, żeby nie było, że oszukuję, nie? Ja bym tak nigdy nie zrobił. Tutaj jest mikrofon. Stop. Prawo. Trzy razy lewo. Jeszcze raz lewo. I jeszcze raz lewo. I to jest ikona, którą biorę. Stevie G Shapeshifters, ty. Coś obawiam się, że mogło być o wiele lepiej w tym piku, więc możemy to w sumie już sprawdzić. I kogo my tu jeszcze mieliśmy, kochani państwo? Zobaczmy. Beckenbauer Cafu 9.6. On może być dużo warty chyba. Zaczynamy, proszę państwa. Ile ten Cafu? On może być sporo warty, szanowni państwo, bo Cafu kosztuje... No nie. 140 tysięcy. Wydawało mi się, że będzie gorzej, ale to głównie dlatego, że naprawdę fajnie wygląda. Jest z Brazylii, no ale chyba ten pierwszy pik, powiedzmy sobie szczerze, wybrałem najgorzej, ale też nie ma tragedii, bo jeszcze mamy 5 paczek 85 plus razy 10, bo jest potężny content naszykowany. Aktualnie można trafić Cruyffa, Futties, chyba też Ronaldo jest Futties, jeśli dobrze pamiętam. Na sam początek trafiamy chyba Wirtza, więc to nie jest nic szczególnego. Najnowszy zawodnik Liverpoolu FC to będzie Wirtz i Dompe. 95. Będzie pod przypałkę, zawsze z chęcią Totsa przyjmę. 7 specjalnych kart. Lothar Matthäus, Singo. No trochę foderów poleciało na tego pika z ikoną, ale myślę, że aktualnie zrobienie pika z ikoną to nie jest nic takiego trudnego tak naprawdę, patrząc na to, ile mamy paczek do zrobienia. Nie mam pojęcia, kto to będzie. To będzie chyba Vitinha w sumie, tak teraz spojrzałem na posturę, to chyba będzie właśnie Vitinha, to będzie pewnie Tots Vitinha, więc tak, wiecie, bez rewelacji, żeby nie było, nawet nie z Vitinha Winter Wildcards i Kubo 91. No ta paczka zdecydowanie nie, to nie jest to, czego szukamy. Kolejna paczka, proszę państwa. Czy przebijemy? No w sumie nic nie przebijemy, bo aktualnie nie trafiliśmy nic ciekawego. Napastniczka z Anglii. No chyba Smith, co? Chyba to będzie Smith w tej wersji takiej uciszającej. Nie wiem, kogo uciszała, ale Kogoś na pewno. Tanaka 96. Kolejny totsik, kolejny zawodnik, którego będziemy po prostu przepalali. Niezła paczka. Może jakiś Futties, bo dawno do tego Futtiesa w sumie nie trafiliśmy na tym odcinku. SP z La Ligi. Może być jakiś fajny zawodnik w sumie. Ty. To jest Pedri. A Pedri ma jakąś fajną kartę, czy tylko Totsa? To nawet nie jest Pedri, to jest Fermin. I jeszcze będzie Dun. Dwie karty fantasy w lipcu. No w sumie to zaraz, zaraz w sierpniu. Jest Mia Hamm 96, który oczywiście kosztuje 26 tysięcy monet, ale fajny rating pod przypałeczkę. Ja nie będę szukał negatywów w tej paczce. Absolutnie nie o to chodzi. Jest koniec lipca, musimy patrzeć powoli na pozytywne rzeczy w tej grze. Ostatnia paczka. Zobaczmy. Mamy kartę Futties na sam koniec, więc zobaczmy. LP z Argentyny. Garnacho. Ale to chyba w ogóle jest ikona Futties, mi się wydaje, bo ja widziałem taką białe światełka przy tych pozycjach. Czy to jest prawda? Czy to nie jest prawda? Garnacho, a razem z nim Buongiorno! Buongiorno, witam serdecznie. Jak się sprawy mają? Nie wygląda źle ten Buongiorno, ale strzelam, że kosztuje maksymalnie 20 tysięcy monet. Nie myliłem się, niestety. A zanim odpalimy sobie meczyk, szanowni państwo, pora na kolejne stawianko z Betcliciem. Dzisiaj stawiamy na Ligę Mistrzów. Znajdzie się również polski klub, bo oczywiście Lech Poznań ciągle walczy o wejście do Ligi Mistrzów. Także oczywiście przypomnę, że partnerem kanału jest Betclic. Reklama naturalnie skierowana dla osób pełnoletnich. Jeśli jeszcze nie macie Betclica, chcielibyście spróbować sobie zagrać, link macie w opisie, w komentarzu. Przy rejestracji można użyć kodu ALVIN, a ja wam pokazuję moje szybciutkie 5 typów na kwalifikacje do Ligi Mistrzów. Także na sam początek czysta wygrana FC Kopenhagi w meczu z KF Drita. No Kopenhaga akurat dosyć mocny zespół, wydaje mi się, że Duńczycy powinni na spokojnie sobie przejść dalej. Później w meczu Crveny Zvezdy z Lincoln Red Imps. Postawiłem na powyżej 3,5 bramek. W pierwszym meczu Crvena Zvezda wygrała 1-0, tak ledwo, ledwo, ale myślę, że grając u siebie, no może być grubo. Następnie wygrana Panathinaikosu z Glasgow Rangers. Mocno trzymam kciuki, żeby Panathinaikos to wygrał, żebyśmy przegonili Szkotów w rankingu UEFA. I mamy również Lech Poznań z podpórką. Poprzedni mecz wygrany 7-1, jeśli dobrze pamiętam, więc jest to ciężki mecz do wytypowania, powiem szczerze, bo nie będę stawiał wygranej, bo możliwe, że Lech wystawi po prostu jakiś juniorów, nie? Więc myślę, że wygrana z podpórką jest dość sensowna. I na sam koniec wygrana Wiktorii Plzen z maltańską Servette lub też Servette, co kto woli, po kursie 1,80, co daje nam łączny kurs 8,92. Także moi drodzy Państwo, klasycznie przypomnę, że to są tylko i wyłącznie moje przewidywania, absolutnie nie musicie się nimi kierować, stawiajcie z głową za niewysokie stawki, żeby nie przesadzać. Także wszelkie potrzebne linki do rejestracji Betclica macie w opisie, w komentarzu, zapraszam Was serdecznie, a my możemy zagrać pierwszy mecz na dzisiaj. Dobra, moi kochani, czyli aktualnie do trafienia mamy pana Cruyffa 9-9, Ronaldo 9-9, Rafinha 9-9 i Garrincha 9-8. Z tych takich ciekawszych kart, bo powiem szczerze, nie sprawdzałem ostatnio kontentu w tej grze, więc za bardzo nie jestem na czasie, że tak powiem, z tą grą. Więc moi kochani państwo, mamy dzisiaj wtorek, a ja dopiero zaczynam FUT Champions. Troszkę jestem spóźniony, nie będę <laughs> ukrywał, ale no nic z tym nie zrobimy. Postaram się, żeby na czwartek były te nagrody, bo jutro nie wiem, czy się wyrobię. No zobaczymy, zobaczymy. Tak czy inaczej dzisiaj zaczynamy <laughs> FUT Champions. Taki jest skład, kochani państwo. Jest Samuel Eto'o, którym chyba już grałem. Nie, nie grałem. 99 tempa, 98 strzałów, 5 na 5. No nie wygląda źle. No więc moi mili państwo, taka jest ekipa. Wygląda to po prostu przepotężnie. Możemy rozegrać pierwsze spotkanie. Długo nie grałem, więc w razie czego mam wymówkę, że dzisiaj będę grał Średnio. DHA 9-7 na bramce. Saliba, którego nie lubię. Mamardaszwili, którego też nie lubię. Nazaré 99. No i okej, nie? Jakby co ja mogę? Ja mam Samuel Eto'o, też nie jest wcale zły. Też ma 5 playstyli. Więc moi kochani, jeśli chodzi o sierpień, to plan jest następujący. Mam zamiar, moment, bo zaraz tutaj musi Zaha strzelić bramkę, albo nie, niech sobie Eto'o strzeli, albo niech nie strzela, nieważne. Dwie nowe serie. Jedna będzie oczywiście z kariery, którą powoli będę odpalał, no bo wiadomo, teraz była przeprowadzka, nie było jak tego ogarnąć. Kariera taka troszeczkę fabularna. Mam zamiar tak, żeby zrobić z tego taki pełny miesiąc, więc odcinki byłyby tak, nie wiem, 2-3 razy w tygodniu z tej kariery. No i jeszcze seryjka z pewnym jegomościem. Mam coś, proszę Państwa, w planach, zobaczymy, czy to wypali. Tymczasem Samuel Eto'o, czy będzie szybszy niż Mamardaszwili?
Otóż nie.
Dobra, Samuel Eto'o wypuści Ronaldinho. To musi być bramka, proszę Państwa. No szanujmy się, tak? Nie musiałem tego uderzać Drivenem, ale tak aż się prosiło, żeby tego Drivena faktycznie uderzyć. Dumfries mi tutaj wbiega do... Nie, no co ty. Co ty, nawet rożnego nie dawajcie. Dzięki. To może Ronaldinho, proszę Państwa, coś tutaj wykombinuję. Samuel, to nie jest Samuel, to jest Neymar. Czemu De Gea wszystko broni? Naprawdę jest aż tak dobry? Bo ja wiem, że Tots De Gea to jest mocna karta, ale tego już nie obroni. No nie no, chłopie. Strzał Zachę obronić? W życiu. No to jest czerwona kartka chyba, co? Czerwona kartka Mamardaszwili. To nawet nie jest najgorsze w tym wszystkim, bo ja w tym momencie strzelam bramkę na 2-0.
Nie!
Kłamałem. Dobra, Ronaldinho, na spokojnie, uderzenie. Tego też się nie broni. To jest rage quit, proszę Państwa. Bramka Zachy, bramka Ronaldinho, no i nie ma czego szukać w tym meczu. Absolutnie, możemy zrobić kolejny pik z ikoną. To są same, same pozytywne w tym odcinku. Moi kochani, drugi pik również jest gotowy. Mam nadzieję, że tym razem nie pominiemy Brazylijczyka, mimo że to był tylko Cafu, to szkoda. Szkoda Brazylię po prostu pomijać. Drugi pik. I zobaczmy, żeby nie było tragedii. Trójkąt X. Pominięte. I teraz nie bierzmy Anglika, tu jest mikrofon, nie bierzmy Anglika, weźmy taką fajną narodowość, taką narodowość, która jest pożądana w tym piku, nie? Więc ciągle lecimy w prawo. Stop. I nie zmieniam, bo ostatnio jak zmieniłem, to nie wiem, czy coś to zmieniło. Nie zmieniam. Laurent Blanc to nie jest jakiś fatalny zawodnik, ale to jest znowu chyba najniższy rating z wszystkich, które były do wyboru i to mnie troszkę martwi. Dobra, jest Casillas, Kluivert i kto tam jeszcze jest? Puyol. No powiem tak, pod kątem ratingowym nie wziąłem najlepiej, no bo wziąłem po prostu najgorszą możliwą kartę, ale nie czuję takiego smutku związanego z tą kartą, więc naprawdę nie jest źle. No dobrze, moi mili, to zobaczmy. Pik 1 z 5, 95+. No tutaj nie ma słabych trafów. To jest najlepsze w tym piku, że tutaj nie ma słabych trafów. Cokolwiek nie trafisz, jesteś przeszczęśliwy. Chcę wam tylko udowodnić, że mówię prawdę, więc najpierw ostatni pik, w którym będzie Sar 96, zawodnik Router Finals.
Bum.
Nie jest źle, bo mamy pewność, że nie będzie samych kart zmiennokształtnych. Ja jestem przeszczęśliwy z tego powodu. Tutaj będzie chyba Cole Snyder, środkowy pik.
Russo 9-8, ej dobrze, chyba dobrze, nie? Tutaj będzie Zaire Emery, kurczę, no lepszy byłby Due, ale to naprawdę nie jest słaby pik. A może jakiś Footies na przykład? Spence 96. Chyba wezmę tego Zaire Emery'ego, bo on będzie jeszcze pod jakąś ewolucję pasował, więc bierzemy tego pana, zwycięzca Ligi Mistrzów. Czemu nie? Angerer na bramce, wow, sam z siebie to zrobił? Figo, Barnes, Ronaldo, <laughs> Bruno Fernandes i Kanu. Wygląda trochę jak skład pod przepałkę, powiem szczerze. Oczywiście patrząc na to, co przepalamy ostatnimi czasy w tej grze, no ale okej, jakby się dobrze gra, to nie ma problemu. Angerer broni strzał. Dobra, Neymar Junior, lewe skrzydło, jest całe jego, calutkie.
Nie.
Ale jest też Kuman, kurczę. Gość, którego mam w duplikatach, w magazynie, tak mnie czyści. Samuel Eto'o. To musi być bramka. Mijamy panią Angerer. Nie rozumiem, co się wydarzyło w tym momencie. Dobra, to może teraz. Samuel Eto'o, broni Angerer. Ej, ten gość wie coś, czego my nie wiemy, mi się wydaje. Na długi słupek. Patryk wie... To był strzał. Willy Zaha. Ja nie muszę nic więcej mówić. Naprawdę naciskasz L1 biegnąc Zahą, omijasz wszystkich jak pachołki i strzelasz Drivena. No i to jest proste. No ale jest też Cristiano. Power shotem. Kolego. Wilfred. Eto. Mamy 2-0. Fantastyczna bramka. No co, on trójeczka chyba, nie? Chyba trójeczka. Mamy 3-0. No dzisiaj jest forma mutant. Powiem szczerze, czasami chyba po prostu trzeba sobie zrobić taką dłuższą przerwę od tej gry. I chyba po prostu umysł jest taki oczyszczony w tym momencie. Albo już nikt w to nie gra. Nie wykluczam. Oj, będzie odpowiedź. Kanu. Teraz jest Zaszka. Pyk, wchodzisz w pole karne, uderzasz Drivenem, no i bramka na 4-1. I tak to się żyje, szanowni państwo. Oczywiście, jeśli posiada się Zahę, tego, którego ja mam, to wtedy tak. No zabawka, proszę państwa. Zachawka bym powiedział nawet, chociaż nie wiem, czy mogę tak mówić. Uderzenie. I mamy 6-1. Ale gramy dalej.
Żegnaj, adios.
Albo jednak nie gramy dalej. Dobra, mamy rage quit. I pora na ostatni pik z ikoną. Ostatni pik, trzeci. W ciemno. I fajnie byłoby tym razem wziąć tak dla odmiany najwyższy rating, a nie najniższy, więc spróbujmy tak zrobić. Trójkąt X. No dobrze. Pomieszajmy, bo ostatnio jak nie mieszaliśmy, to średnio wyszło, nie? Tak dosyć średnio, więc myślę, że możemy ciągle mieszać i się zatrzymać. Dać dwa razy w prawo, jeszcze raz w prawo i wybrać tę kartę. Po prostu. Nie ma co komplikować sobie życia. Bierzemy duplikat Barnesa, co jest oczywiście świetnym trafem.
Gratulacje.
Zobaczmy, co jeszcze było do wybrania. I zobaczmy, kto tutaj był. Torres 9-7. No nie, no w sumie nie masz takiej tragedii, bo Torres wygląda spoko, ale nie ma tutaj takiej karty, która jest takim boom, nie? Żebym płakał, że tego nie wziąłem nawet w lipcu. Wzięliśmy 3 razy najniższy rating, jest to całkiem <laughs> solidna średnia. Widzimy się albo jutro, albo pojutrze. Zobaczymy, jak się uda wyrobić. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.